Kamil Stoch?
Wierzymy w to, że będzie to szczyt podium. Kamil Stoch pięciokrotnie wygrywał już w tym sezonie. Czy to jest skok po trzynaste w karierze zwycięstwo? Pierwszy po pierwszej serii. jeden i jedna dziesiąta punktu przewagi nad Severinem Freundem. Kamil Stoch. No i teraz wielka zagadka i pytanie, jak będzie to wszystko ocenione. Minus jeden i sześć dziesiątych punktów w tej chwili dla Kamila. Wyświetlają się noty cztery dziewiętnastki, jedna dziewiętnaście i pół, sto dwadzieścia sześć i pół metra. Wydaje mi się, że powinno to wystarczyć do tego, by Kamil odniósł swoje trzynaste zwycięstwo w karierze i znacząco powiększył przewagę nad Peterem Prevcem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Tak będzie, Sebastian, tak będzie, bo sto dwadzieścia sześć i pół metra to jest odległość lepsza od odległości Severina Freunda. E, podobne warunki obu zawodników. E, bardzo wysokie noty dla Kamila. Jest zwycięstwo Kamila, nie ulega wątpliwości. Tak jest, Kamil Stoch.
Biało-czerwonych flag. No i Kamil wygrał trening sto dwadzieścia osiem metrów w najgorszych warunkach. Dwudzieste miejsce Petera Prevca po pierwszej serii. To wszystko układa się naprawdę rewelacyjnie, ale trzeba w tej pierwszej serii skoczyć daleko, bardzo daleko, by być pierwszym, ponad sto trzydzieści cztery metry, ale Kamil, stać go na to, by tak daleko poszybować. Teraz złapał to noszenie. Brawo, brawo, brawo Kamil! No niewiarygodny skok, aż sam złapał się sto trzydzieści dwa metry. Minus sześć i jedna dziesiąta punktu. No i teraz o wszystkim będą decydowały noty za styl, te słabe, bowiem to lądowanie u Kamila, ale on z ogromnej wysokości spadł na zeskok. Proszę zobaczyć. Wcisnęło go tutaj w zeskok ogromnie. Łukasz Kruczek zadowolony, noty po piętnaście i pół, szesnaście punktów, sto trzydzieści dwa metry. Na trzecim miejscu w tej chwili Kamil Stoch. jedenaście i cztery dziesiąte punktu straty do Severina Freunda w pierwszej trójce. Kamil, ale napędziłeś nam stracha, lecąc tak wysoko. Trzeciego stopnia podium Łukasz Kruczek wpatrzony w tej chwili w wskaźniki wiatru. Dokładnie wszystko mają tam wyrysowane. Trenerzy mają te same monitory, które ma Miran Tepeš. Jest zielone światełko, no i Kamil, sto trzydzieści siedem metrów, sto trzydzieści osiem i pół teraz, by walczyć z Gregorem Schlierenzauerem. Kamil Stoch w powietrzu, piękna sylwetka, znakomicie! Brawo, ależ kapitalny skok Kamila Stocha. To jest to, o czym mówił Kamil. Potrzebuje paru spokojnych skoków na treningu. To, co udało się zrobić w Zakopanem. I efekty są natychmiastowe. sto czterdzieści jeden i pół metra. Jakżeż on fantastycznie się cieszy. No i będzie prowadził, będzie liderem. To jest sygnał wysłany do rywali. Ja, mistrz świata, ze mną musicie się liczyć. Na każdej skoczni jestem niebezpieczny. Pięknie stylowo. Jest dwudziestka od jednego sędziego na pierwszym stanowisku Erik Stalut, niemiecki sędzia, na dwadzieścia punktów ocenił skok Kamila Stocha, no ale trudno się dziwić, to jest czysta perfekcja.
No i to jest, proszę Państwa, dobra wiadomość, bo to jest najlepszy w tym sezonie wynik Kamila. Do tej pory dziesiąte miejsce było najlepszym rezultatem naszego mistrza. Teraz wiadomo, że będzie liderem. Fantastyczne oceny, jak najbardziej zasłużone.
Ależ noty!
Brawo, brawo dla Kamila. Jest oczywiście na pierwszym miejscu reprezentant Polski.
O dziewięć punktów wyprzedził Kamil Stoch Gregora Schlierenzauera. No naprawdę, no nic nie. A więc trzech Austriaków na prowadzeniu, już tylko dwóch skoczków pozostało i przed nami Kamil Stoch, oto Stefan Kraft, który ustępuje miejsca w tej chwili Schlierenzauerowi. No i Kamil, sto trzydzieści jeden metrów w pierwszej serii, znakomity skok, sporo punktów odjętych, wicelider trzy i dwie dziesiąte punktu za Severinem Freundem, o pięć punktów, o cztery i dziewięć dziesiątych wyprzedzał Gregora Schlierenzauera. Patrzy Łukasz Kruczek na wiatr, on tam ma dokładnie na monitorze wskaźniki. Proszę zobaczyć, jak to się w tej chwili układa. Te podmuchy są mocne, dochodzące do pięciu metrów na sekundę. Jaka będzie decyzja Mirana Tepesza? Czy dostanie zielone światło Kamil Stoch? Jest zielone światło. No i popatrzmy na skok Polaka. sto trzydzieści dwa metry. Musiałby skoczyć w tej chwili Kamil Stoch, by pokonać Gregora Schlierenzauera. Czy jest to lot po dziesiąte miejsce na podium? Ależ on odpalił teraz z progu niewiarygodnie daleko. sto trzydzieści jeden metrów w pierwszej serii, a teraz, teraz sto trzydzieści cztery i pół, a więc tylko metr bliżej od rekordu skoczni. Coś niewiarygodnego. Minus trzynaście punktów, ponad półtora metra.
Dwie dwudziestki.
Jest dwudziestka jedna i druga dwudziestka od kanadyjskiego szkoleniowca, od Shinji Tanaki i od kogo? Od sędziego niemieckiego Joachima Lessera, ale jak najbardziej zasłużenie. Dwie dwudziestki, trzy razy dziewiętnaście i pół. Tak skacze dwukrotny mistrz olimpijski. Brawo!
Najwięcej odjętych punktów za wiatr trzynaście. Ten wiatr metr i półtora metra na sekundę, no ale to nie ma większego znaczenia. Kamil ma bardzo wyraźną przewagę, prawie jedenaście punktów nad Gregorem Schlierenzauerem. Jest podium, kolejne podium reprezentanta Polski. Przepiękny, bardzo daleki, najdłuższy skok, jak Sebastian powiedział, tylko metr bliżej niż rekord skoczni Andreasa Widhölzla. Na moment tam zachwiało tą lewą nartą, ale opanował błyskawicznie sytuację Kamil. Widzimy, że głęboko odetchnął. No i gratulacje od Petera Prevca, który wie, że będzie oddawał Kamilowi, Kamilowi żółty plastron lidera generalnej klasyfikacji Pucharu Świata. No ale
Że po raz piąty w karierze stanął na drugim miejscu. Zwycięzca kwalifikacji, sto czterdzieści jeden metrów. Jest ten luz, jest ta swoboda i jest ten piękny skok, jaki bardzo byśmy chcieli oglądać za każdym razem. Brawo Kamil! No Titisee Neustadt, ta skocznia, podobnie jak Klingenthal, również i tam usłuży. Przecież e, wczoraj pamiętamy ta znakomita walka, przegrał tylko z Thomasem Morgensternem, a dzisiaj sto czterdzieści dwa, dwie dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół i dwie dziewiętnastki, ależ wysoko oceniony Kamil, bowiem no był to genialny skok.
Tak jest, wczoraj jedna dwudziestka, dzisiaj dwie dwudziestki. Najwyżej oceniany ze wszystkich skoczków w tych konkursach Titisee Neustadt, reprezentant Polski musi być liderem, bo uzyskał taką samą odległość jak Simon Ammann, ale miał dużo wyższe noty.
Józef Slawik, Marek Siderek, tych dwóch sędziów oceniło skok Kamila. No, notę marzeń dostał Kamil, dwie dwudziestki. Jest pierwszy o pięć i siedem dziesiątych punktu przed Piotrem Żyłą. Simon Ammann na miejscu trzecim. Dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach.